Siema, akurat sąsiadowi będę aktualizował mapy, także pokażę Wam, jak to tutaj wygląda. To jest Audi Q siedem cztery M, ma system już M I B dwa i przestawiłem sobie język na angielski, bo kręcę to oczywiście na mister Fixa. Także wybaczcie, że po angielsku, ale Wam to pokażę. W każdym razie zaczynamy sobie od wejścia do menu. Wybieramy Settings. Tutaj musimy przesunąć w lewo, żeby pojawiło nam się to wy-, takie menu wyboru, System Maintenance, informacje o wersji i tu widzimy, jaką mamy w tej chwili nawigację. Mamy, em, East and Central Europe na rok dwa tysiące siedemnaście osiemnaście, czyli ma to już z pięć lat. Prawdopodobnie wgrane po prostu przy produkcji tego pojazdu, więc możemy tutaj zaktualizować. Dwa powody, dla których aktualizujemy. Po pierwsze, chcemy mieć nowsze mapy. Mało kto z tego korzysta, bo są CarPlay i Android Auto. A po drugie, tutaj są różne takie funkcje w stylu Predictive A C C, czyli mamy tempomat aktywny z predykcją tego, co się dzieje. Więc gdy samochód będzie wiedział, że się zbliża do skrzyżowania albo do zakrętu, to tempomat aktywny nie patrzy tylko na to, jaki pojazd jest przed nami, ale też bierze pod uwagę to na przykład, że mamy prawy łuk, który się zbliża, więc będzie troszkę zwalniał. Więc warto, warto, warto sobie to wgrać, jeżeli macie samochód z jakimś sensownym wyposażeniem oczywiście. Druga rzecz, jaką sprawdzamy, to w ukrytym czerwonym menu. Żeby do niego wejść, popychamy to i ciągniemy to. Pokażę Wam to. Cyk, cyk. Czekamy ze trzy sekundy i po trzech sekundach powinno nam się pojawić czerwone menu. Druga rzecz, jaką tu sprawdzamy, to jest po-, to jest tak. Jaką mamy wersję? Tu tylko potwierdzamy, że jest to, e, M I B dwa w wersji High. M H I dwa. Jest też Q, bo są takie wersje też Q. Nie wiem, czy to do Audi w Q trzy pięć siedem. W każdym razie, jeżeli, jeżeli macie M H I dwa albo M H I dwa Q, no to to jest film dla Was. Jeżeli macie co innego w stylu M S T dwa, M H S albo jeszcze coś innego, to sorry, ale nie tym razem. Wracamy. Kolejna rzecz to system, kody aktywacji i tutaj szukamy, czy mamy legalny kod aktywacji dla aktualizacji map. zero dwa trzy zero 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 E E. Aktywny. Rany boskie, ale to tutaj miga. Spróbujemy teraz. E, zero dwa, jeżeli dobrze pamiętam, to jest kod dla Audi. trzy to znaczy, że to jest M I B dwa High. zero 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 to jest region Europa. E E to jest ważność tego i to jest tam do roku dwa tysiące siedemdziesiątego piątego czy coś takiego. No w każdym razie prawie w nieskończoność wywalone. Także kod jest legalny, więc jesteśmy na dobrej drodze. Wychodzimy sobie z tego i na tym etapie możemy tak naprawdę wyjść z samochodu i iść do kompa. A na kompie widzimy teraz, jak się kopiują mapy na, em, kartę pamięci. Więc tu z lewej strony widzicie paczkę map, którą ściągnąłem. To jest do pobrania za darmo. Są linki, em, do strony Volkswagena w opisie pod filmem. Tam są chyba ze dwa linki, ale wybierzcie sobie jeden, bo to są dokładnie te same paczki, tylko na dwóch różnych serwerach. Tak dla bezpieczeństwa sobie to tam Volkswagen wrzuca. Przypuszczam, że na serwerze Skody i Seata też to jest.
bo ta sama aktualizacja wchodzi do wszystkich marek. Więc tutaj mamy to, co pobrałem, rozpakowałem i kopiujemy to. Tu, tutaj mamy kartę pamięci, wsadzone tu, sześćdziesiąt cztery, sformatowana systemem exFAT, bo sześćdziesiąt cztery chyba zwykłym fatem się nie sformatuje. W każdym razie kopiujemy do głównego katalogu karty, tak żeby po wejściu na kartę był widoczny ten plik metainfo dwa T X T oraz te różne inne foldery. Także nie może to być w jakimś podfolderze i tak dalej, musi to być prosto na tej karcie. Jak widzicie, zostało nam tu jeszcze dziewięć minut kopiowania, a całość, całość ma chyba z dwadzieścia osiem gigabajtów, także to trochę potrwa. Ale jak już się to zrobi, to pokażę Wam, jak to się w samochodzie aktualizuje. Ok, karta nagrana. Tutaj mamy jednostkę w schowku. Wrzucamy sobie do S D jeden i zaraz Wam pokażę, jak te aktualizacje tutaj wywołać. Więc znowu w tych settingsach, tu w lewo, tu, tu mamy system update i tu widzicie, że S D jeden jest teraz dostępne do wyboru. Zanim to odpalicie, upewnijcie się, że macie albo podłączony prostowniczek, albo odpalony silnik, bo to potrwa, no, kopiowało się czterdzieści minut w jedną stronę, to i w drugą pewnie będzie z czterdzieści minut. Także ja zaraz sobie nagram po angielsku, jak to się wszystko odpala i widzimy się w trakcie procesu. Jeżeli się zastanawiacie, jak u siebie w jednostce sobie wrzucić taki kod aktywacji, no to mogę Wam tylko powiedzieć, żebyście zobaczyli ten filmik. No i się zaktualizowało, zaktualizowało, mamy tylko okejkę, także zaraz to potwierdzimy i sprawdzimy, czy na pewno nowa wersja jest wgrana. No to teraz możemy wskoczyć do wersji i widzimy, że mamy najnowsze mapki. Ok, to tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.